Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco. Z góry dzięki. Oznacza to, że ktoś, kto zainwestował w bitcoina 100 euro parę lat temu, dzisiaj zarobiłby 10 milionów euro. Ciekawe, prawda? W przeciwieństwie do firm, których wartość rośnie o 1% miesięcznie czy rocznie, tak zwane kryptowaluty szybują w górę znacznie szybciej. Nic dziwnego, że wartość Bitcoina podwaja się z tygodnia na tydzień. Im więcej ludzi wie o jego potencjale inwestycyjnym, tym bardziej rośnie jego wartość. W przeciwieństwie do Apple, Google, Amazon i innych inwestycji na bitcoinowym szaleństwie można jeszcze zarobić kilka milionów euro. Każdy dzień, kiedy ignorujesz tę szanse, oddala ci od możliwości zdobycia bogactwa dzięki Bitcoinowi. Świat kryptowalut jest bardzo kontrowersyjny. Czy bitcoin stanie się prawdziwą walutą? Czy za kilka lat bitcoin będzie jeszcze istnieć? Jednak to właśnie dzięki tym kontrowersjom wszyscy ci, którzy uwierzyli w kryptowaluty na początku, stali się bogaci. Wysokie zyski są tam, gdzie ryzyko. Dokładnie tak samo jak trzy lata temu, kiedy świat kiwał głową nad firmą Airbnb. Chociaż wtedy pomysł, że ludzie będą wynajmować innym swoje mieszkania brzmiał niedorzecznie, teraz każdego dnia z Airbnb korzystają tysiące ludzi na całym świecie, a wartość firmy znacznie przekracza miliard euro. Uber. Inny przykład firmy, która korzysta z ekonomii współpracy i ma bardzo dużą wartość. Czy zaledwie parę lat temu ktoś pomyślałby, że można poruszać się po mieście lub na wakacjach innymi środkami transportu niż komunikacja publiczna lub taksówka? Chociaż wtedy wydawało się to utopią, dzisiaj Uber praktycznie zastąpił firmy taksówkarskie w niektórych krajach. A teraz Twoja kolej, aby zainwestować w bitcoina. Tak, masz jeszcze szansę znaleźć się w gronie pierwszych, chociaż miliony osób już zainwestowały przed Tobą. Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki!